A, normalnie zima pełną gębą. Wow! <laughs> Normalnie super. Ej, taka miejscówka, patrzcie, patrzcie, taka miejscóweczka. A tutaj, patrzcie, normalnie było parę takich reklamówek, depozytopodobnych, jakieś piłeczki czy coś. Kwiatki, prawda? No i co? Z tego wszystkiego troszeczkę się powiem wam na przerzuty, przerzutów narobiłem tutaj. Ale co to wyszło, to lampka taka. Lampka, mamy w ogóle czwartą, czwartą rano. Także pozdrawiam wszystkich nocnych marków. Witam was wszystkich, śmietnikowy artysta. Yy, I pozdrawiam was. Zobaczcie, yy, taka lampka, czy wam się podoba na drewnianym stojaszku. Specjalnie dla was ją biorę. Elegancka, elegancka, normalnie. Przypuszczam, że działa. Także taka lampeczka wpada, wpada też. Tym razem dobra karma, dobra karma. Patrzcie, Whiskasa. Cała z kurczakiem, no nie? Cała z kurczakiem do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cała dobra, patrzcie, cała dobra karma normalnie, masakra. Także lampka, karma. Słuchajcie, pasta do butów, to też W pięć wezmę sobie, będę sobie czyścił buciki też. Pasta taka się przyda w kolekcji. I klawiatura, co powiecie o wzięciu tej klawiatury Avenger? Czy nie, czy lepiej sobie nie, nie, nie zawalać tymi klawiaturami więcej, więcej głowy. Nie wiem, dobra, nie bierzemy tego. Zostawimy na wystawce ludziom. Weźmiemy tylko Whiskasa, także delikatnie, delikatne zbiorki. Pozdrawiam was. Lecimy normalnie. Jak ja uwielbiam śnieg, jak ja uwielbiam śnieg. Uuu. Witam wszystkich, śmietnikowy artysta z tej strony. Patrzcie, gdzie jestem, w kontenerze normalnie, wiecie dlaczego? Bo trochę śnieg pada, śnieg pada, zaczął pruszyć, także u kogo zaczął padać śnieg? Piszcie w komentarzach, u kiego, u kogo, e, jakie, jakich rozmiarów ten śnieg jest. E, czy pada w kulkach, czy pada, e, czy pada w kostkach, czy pada może e, w kropelkach. E, a tutaj mamy pierwszy kontener, słuchajcie, e, i zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Czekałem na nas piękności. Dla mnie piękności, dla was nie wiem. E, kto by to nie znał się na temacie, to by może to zbagatelizował, ale zobaczcie, cały, cała reklamowa wypchana tymi, e, tymi, tymi. Siema Zbychu, siema Zbychu. Co tam, siemanko? Walentańsy wjechały, reklamóweczki. Te szklanki Ballantine'sa, nie? Wjechały, no. Ale tam już butelki zbiera, kurczę. <laughs> Jest, są normalnie e, e, te Ballantine'sy. Ła, patrzcie, fajne ty, normalnie tego jest. Raz, dwa, ile tego jest? Będziemy to liczyć tutaj teraz, czy, czy, czy na bazie już policzymy sobie? Raz, dwa, normalnie wszystkie sygnowane B. Raz, dwa, trzy, cztery, patrzcie ile tego jest, Ballantine's. Cztery, e, Ale fajne balentuchy, no nie? Mega, mega Ballantine's. Jak nowe kolekcjonerskie szklanki dosłownie. Eee, pięć. Pięć szklanek normalnie Ballantine'sa. Tu jakie, patrzcie. Finlandia normalnie, nie pozdzierane nic. Trzeba je zachować w stanie kolekcjonerskim, żeby się nic nie pozdzierały, bo są naprawdę w świetnym stanie te szklanki Finlandii. Mega, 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 mega. Zobaczcie sami. Raz, dwa, trzy, cztery. <clears throat> Ile tych szklanek Finlandii będzie? Trzy, cztery. Ło, kielichy normalnie wjeżdżają. Też. Tutaj trochę do, damy do światła bardziej, żebyście widzieli. Troszkę więcej, no nie? Bo tam pada śnieg. Także może lepiej rzeczywiście tutaj zobaczmy. Zobaczmy tutaj. A, śmietnikowy artysta w końcu będzie mógł nalać Finlandii swoim gościom w oryginalne szklanki. Albo soczek, patrzcie ile tego jest, patrzcie normalnie. Cały stan tych szklanek Ballantine'sa. Ile stoją na internecie taka szklanka Ballantine'sa, jak myślicie? Bo jeszcze nawet nie sprawdzałem. Bo jeszcze nawet nie sprawdzałem. A ile Finlandii? Sprawdźcie za mnie. Sprawdźcie za mnie, wpiszcie, odpalcie, odpalcie archiwum Allegro i zobaczcie, ile takie szklanki Finlandii i Ballantine'sa stoją za jedną i zobaczymy, na czym my stoimy. A tutaj jeszcze cały wypchany pociskami dosłownie. Pociskami z kieliszków Finlandii. Masakra dosłownie, ale fajne. Fajne, patrzcie. Super stan, super stan, miarki są nawet na nich. Ktoś chyba kolekcjonował, nie wiem jak można kupić takie kieliszki Finlandii, czy to można kupić? Czy to są dorzucane do jakiejś wódki, prawda? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale śliczne. Śliczne normalnie. Aż chciałem to zaprezentować w całej okazałości, prawda? Takie kieliszki Finlandii, fajne. Fajne, fajne, fajne. Uwielbiam, uwielbiam. Szkoda tylko, że nie Jack Daniels, bo obiecałem sąsiadowi Jacka Danielsa, a gdzieś e, to po prostu szybko leci e, na magazyn, że nawet nie wiem gdzie. E, no dobra, spakujemy to, spakujemy to. Rzeźko, rzeźko normalnie na początek. E, Finlandię, ale przynajmniej to posegregowaliśmy. Przynajmniej to posegregowaliśmy. Na hasioku porządek jest. To nie hasiok gołąba Stefana, ale powiem wam, że widziałem go dzisiaj w nocy. E, trzyma się całkiem dobrze, no nie, gołąb Stefan. Pozdrawiam was wszystkich ciepło. E, I co, spakowani jesteśmy? Teraz co możemy zrobić? Lecimy normalnie, lecimy, lecimy, lecimy. Pogoda, pogoda piękna normalnie, śnieżna, śnieżyca. I, i w którą stronę lecimy? Pamiętacie? W prawo czy w lewo normalnie? Nie wiem, nie tutaj. Dobra, lecimy. Zacznijmy filmik. Pierwsze trzeba zanieść, zanieść na bazę, a ten po, potem pomyślimy dalej.
A, a, jesteśmy na kolejnej miejscówce i normalnie sobota, sobota to dzień kota. Sobota, dzień kota. Patrzcie, co nas przywitało. Ja chyba normalnie będę musiał od razu iść i zrobić podsumowanie tego. Bo nie wiem, czy to wyciągać, brudzić. Wiem, że jest, patrzcie, Warszawa, masakra, jaka bajka. P R L, tu może być P R L, ludzie. Tu może być P R L. Są nowe rzeczy jakieś. Są miski, co tam jeszcze jest grubsza. Czy warto to w ogóle? O, o kurde, ty. To jest miedziane normalnie. To jest stare czy nowe? Ej, zarąbiste. Ja takie rzeczy lubię normalnie. Ej, fajne, ty, alfaza. Mega, mega dosłownie. Patrzcie, jaki puchar normalnie. Puchar mistrzów normalnie. Elegancki. Elegancki puchar, kawał pucharu, powiem wam, mosiężnego. Ty, co tam jeszcze jest? O kurde, to ja to biorę, ja to wezmę. Normalnie ja to wezmę i zobaczymy się na podsumowaniu. Zobaczymy się na podsumowaniu yy, i na podsumowaniu to sobie zobaczymy, co tam jeszcze może być. Dobra, ja to wezmę, rozłożymy to spokojnie na bazie. Rozłożymy to na bazie, a teraz napad rabunkowy wypadł tutaj. I, że tak powiem, możemy spokojnie uderzyć sobie na bazę. Bloki osiedla, osiedla, bloki. Jak widać, śnieżek pada, wszystko zaśnieżone, normalnie, kolorowe. Lecimy dalej. Aha. Siemanko, śmietnikowy artysta z tej strony. Pichcimy tutaj, leży podsumowanie, dla was już czeka, kawczany normalnie. Mmm, dobre, dobre. Kawczany się parzą. Patrzcie, co dzisiaj jest na tapecie. Smacznego wszystkim życzę. Sobota, trzeba coś ugotować. Także mamy schabowe, prawda? Będą schabowe tutaj. Tutaj już normalnie są takie gotowe. E, polecam takie mięsko normalne sobie fileciki zrobić dzisiaj e, na lajcie. E, dzisiaj lajtowo, bez żadnej wołowinki. E, e, no i ziemniaczki do tego mogą być. Super, super. Grzybki też będą. Grzybki też będą normalnie. E, specjalnie dla was to ugotowałem. Specjalnie dla was to ugotowałem. E, żeby z wami e, też oprócz tych podróży śmietnikowych zjeść normalnie obiad, prawda? Także jemy sobie obiadek, smacznego wszystkim życzę. Czym chata bogata, śmietnikowy artysta, e, zawsze gościnny, pamiętajcie, wpadajcie, przyjeżdżajcie, kto ma jakieś problemy, kto ma jakieś e, ciężkie tematy, ciężkie sprawy, piszcie na Facebooka, zadawajcie pytania na Facebooka, e, na Facebooku, na, na mailu, e, byleby nie na czacie publicznym, prawda? Bo to są prywatne sprawy, to są prywatne sprawy, prywatne tajemnice. Śmietnikowy artysta zawsze dotrzyma tajemnicy. Pamiętacie, śmietnikowy artysta ze śmietnikowym artystą jak do rany przyłóż. Jak do rany przyłóż, a tutaj lecimy z podsumowaniem naszego wypadziku. E, zobaczcie, co było. E, pierw może szklanki, patrzcie, jak poukładałem je wszystkie. Normalnie to teraz wygląda imponująco. E, pięć balantańsów. Pięć balantańsów mamy. Piękne, jeszcze je nie wymyłem.
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem Finlandii. Jak wyceniacie to wszystko? Po, w jakiej cenie byście to wycenili? Te szklanki e, i kieliszki te Finlandii, prawda? Myślę, że jest świetny strzał, ponieważ one, one nie są zajechane. One są w tej takim właśnie mgiełce takiej, widzicie? Ale nie są w ogóle podrapane, nie są zajechane, są dosłownie jak nowe. Normalnie są jak nowe, są jak nowe, a jak są jak nowe, to znaczy, że kolekcjonerzy już śliją się na, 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 na nie, prawda? E, no i co? Fajne szklaneczki. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Normalnie cały, cały, cały arsenał, że tak powiem. A tych Finlandii mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jak wyceniacie e, praktycznie prawie trzydzieści, trzydzieści sztuk, e, e, bo Finlandia to jest wódka, a Ballantine's to jest whisky, nie? No i dobra. E, także to by było na tyle. Ja dalej nie mogę się tym nacieszyć ich stanem, ich stanem zachowania. E, no ale co, trzeba lecieć z podsumowaniem dalej. To jest oczywiście o kurzu. Trzeba lecieć z podsumowaniem dalej. Patrzcie. No i w reklamóweczce e, e, reklamóweczka zaczyna, zaczęła się od e, miseczek, trzy sztuki e, e, pomarańczowych, dwie sztuki zielonych, e, dwie sztuki niebieskich e, i dwie sztuki, trzy sztuki zielonych. E, reklamóweczka też zawierała e, mopa, takiego końcówkę do mopa. Także ja nie mam mopa, także nie wiem, co z tym zrobię. E, zawierała także nowo, nowy taki, tylko nie wiem, czy to powinno być w komplecie z drugim, prawda? Taki to jest na karnisze chyba, no nie? Czy jedne, ale jak coś to jest mosiężne chyba, nie? Także taki element do, chyba, tu wam mówię, co to jest napisane. P L. Wspornik. Czy dwa powinny być wsporniki, czy jeden? A jak coś mamy jeden, nie? No był wspornik, był ułamany taki, patrzcie, szkoda, że złamany był. Zarąbista stara figurka takiego żołnierza, prawda? Masakra takiego chyba, chyba żołnierza. A nawet królik tu wychodzi. Patrzcie, fajne to fajne. Naprawdę tylko szkoda, że bardzo stara. Widać, że stara ta figura jest. Szkoda, że ręce niestety urąbane i już kolekcjonerzy będą kręcić nosami. Prawda? Także fajna taka figura by była. Słuchajcie, wjechała też książka. W reklamóweczce była Jan Tuwim, Warszawa. Fajny P L. Patrzcie, stare polonezy normalnie. I dumy na zarąbiste. Stare polonezy były, prawda? Kiedyś osiemdziesiąty szósty rok. A, osiemdziesiąty szósty rok też była tutaj książeczka wojskowa. Słuchajcie, z osiemdziesiątego szóstego, wiecie? Siły zbrojne Polskiej Rzeczy, Rzeczypospolitej Ludowej. E, nie będziemy mówić, czy ja.
No i co mamy tutaj? Mamy tutaj, patrzcie, Warszawa, Łazienki chyba, no nie? Piękne, piękne nad Wisłą tematy. Były w reklamóweczce też dwie pary nożyczek. Jedne te Gerlachu, to są Gerlach. Gerlach, stare nożyce, ale wielkie. Takie po prostu wielkie nożyce. Także to już jest, kurczę, zabytek, no nie? Te nożyce. Śmietnikowe artyści lubią takie antyki. Drugie nożyce, nie wiem czy stare. Napiszcie w komentarzach, były takie też. Reklamuję. No i co? I co najważniejsze? I co mi się wydaje, że najważniejsze? E, Zobaczcie, ten piękny pucharek. E, Mega. E, Musicie mi napisać w komentarzach, czy on jest stary. Tutaj jakaś etykietka była, może to było stare. To może być stary czy nowy. E, Mnie interesuje, jakie jest datowanie tego, e, jakie pochodzenie. E, Cześć Czarek. Czaruś. No miseczki będą normalnie. Miseczki będziesz miał. Będzie normalnie, będziesz miał wszędzie, w każdym pomieszczeniu będziesz miał jedzenie. Dobra, lecimy z tematem. Czaruś was wita od razu. Yy, sprawdza już tutaj jak zwykle fanty, a my lecimy z dalszymi poszukiwaniami. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Postaram się jeszcze... Yy, O, zapomniałbym, zapomniałbym. Słuchajcie, było też takie coś. Było też takie, ja wam mówię, gdzie to jest, nie wiem, czy nie wyrzuciłem. Takie opakowanko było i były parę pierdółek, no. Liczyłem może, że srebro, ale nie. Jest tylko taki bryloczek. Paris, prawda? I love Paris. Także spoko. Ale no nie bierzemy tego, to pójdzie wszystko w hasio, prawda? Bo tego nie weźmiemy. A były jeszcze, słuchajcie, patrzcie, smyczki nowe, pięćdziesiąt procent dla psów. Smyczki nowe. Takie smyczka dla kota razem z y, szelkami, prawda? Nowe wszystko. Taka smyczka, fajny taki rzemieniek. Fajny, fajny rzemieniek. No i taka smyczka mała, prawda? Także zestaw smyczek jeszcze był. Jeszcze raz się z wami żegnam. A, sorry, jeszcze były te sztućce, prawda? Sztućce były, nożyki. To chyba Hefra to jest bodajże. To jest napisane coś nie wiem. I łyżeczki. Także wzięliśmy to wszystko, a tego nie bierzemy. O, w tym to było właśnie, w tym to było, a tego nie bierzemy. Lecimy dalej z tematem. Do następnego. Śmietnikowi artyści są jedną wielką rodziną i to się nigdy nie kończy. No, to lecimy.